Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści informacyjne i edukacyjne dotyczące przestępczości, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zjawisk kryminalnych, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Twórcy tego kanału mają na celu dostarczenie rzetelnych informacji na temat przestępczości, w tym użycia broni, substancji odurzających oraz zjawisk związanych z przemocą. Podczas prezentacji materiałów przestrzegamy zasad etyki i staramy się minimalizować drastyczne opisy, jednocześnie zwracając uwagę na ważne problemy społeczne.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale Podejrzani przypomnimy historię jednej z największych, najniebezpieczniejszych i najbardziej znanych grup przestępczych lat dziewięćdziesiątych. Jak się okazuje, grupa ta wciąż się odradza, trwają też procesy o niektóre brutalne przestępstwa sprzed lat. Mowa o grupie wołomińskiej, której kierowanie mylnie przypisywano braciom N, Henrykowi pseudonim Dziad i Wiesławowi pseudonim Wariat. Choć mieli oni pewne związki z grupą wołomińską, to tak naprawdę mieli stać na czele innej grupy, ząbkowsko-praskiej, o której też powiemy w tym materiale. Zapraszam.
Tak zwana grupa wołomińska zaczęła formować się już pod koniec lat osiemdziesiątych. Jej domniemanymi szefami byli wtedy właśnie bracia N, Wiesław, pseudonim Wariat, i Henryk, pseudonim Dziad. Do grona pozostałych liderów zaliczali się Marian K., pseudonim Maniek, wel Stary Klepak, Ludwik A., pseudonim Lutek, Andrzej Czy, pseudonim Kikir, czy Czesław K., pseudonim Ceber. W praktyce większość z nich wcale nie pochodziła z samego Wołomina, ale z pobliskich podwarszawskich miejscowości. Choćby Henryk N. mieszkał w Ząbkach, jego brat Wiesław N. w Zakręcie, a Kikir w Markach. Jako grupa w latach dziewięćdziesiątych zajmowali się oni wszystkimi przestępstwami, które mogły przynieść zysk. Kradzieżami samochodów, przemytem spirytusu, papierosów, produkcją i handlem narkotykami czy wymuszaniem haraczy. Maniek, podobnie jak dziad, posiadał do tego legalnie działające lombardy i kantory. W czasie, kiedy po transformacji ustrojowej uwolniono handel walutą i szara strefa w postaci cinkciarzy zaczynała zanikać. Firmy te, choć same w sobie legalne, służyły praniu pieniędzy. Maniek, między innymi razem z niejakim Dariuszem B., pseudonim Jogi, brał także udział w głośnym oharaczowaniu restauracji, klubów i sklepów na stołecznej Starówce z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, które zakończyło się buntem tamtejszych przedsiębiorców i wstrzymaniem działalności.
W Ekspresie Wieczornym opublikowano wtedy artykuł zatytułowany Zamknięte z powodu mafii. Sprawę wymuszeń haraczy zgłoszono na policję, a finał był taki, że koncesję straciła agencja ochrony, którą jednak utworzyli gangsterzy. Właśnie po to, by pod przykrywką legalnej działalności zbierać haracze. Z czasem jednak w grupie pojawiły się konflikty, w wyniku których doszło do różnych podziałów. Tak właśnie Dziad i Wariat stanęli na czele własnego gangu, ząbkowsko-praskiego. Maniek był liderem grupy łomiankowsko-wołomińskiej, a Lutek praskiej. To ostatni dwaj, ściśle ze sobą współpracując, byli później określani bossami Wołomina. Tymczasem Andrzej Czy, pseudonim Kikir, skonfliktowany z dotychczasowymi kompanami, utworzył własną strukturę, istniejącą w pewnym sensie do dziś grupę markowską, od której pośrednio wywodzi się gang mutantów, znany ze strzelanin w Parolach i Magdalence. Ceber, uważany za księgowego dziada, zginął zaś w wyniku eksplozji ładunku wybuchowego w Markach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Co istotne, wszyscy oni byli wrogo nastawieni do innego podwarszawskiego gangu, pruszkowskiego. To zresztą od wpadki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przemytu spirytusu, w którym brali udział między innymi jeden z pruszkowskich gangsterów Andrzej Z, pseudonim Słowik, Marek M, pseudonim Oczko, powiązany z Pruszkowem lider gangu szczecińskiego, i Henryk N, pseudonim Dziad, rozpoczęła się krwawa wojna pomiędzy mafią pruszkowską i grupą wołomińską. Tymczasem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na wolność po trzech latach spędzonych w więzieniu za porwanie wyszedł Marian K., pseudonim Maniek, i szybko zebrał wokół siebie silną grupę. Był to początek serii jednych z najgłośniejszych porachunków w historii polskiej mafii. Nie próżnowali też gangsterzy zgromadzeni wokół dziada, w tym dwaj jego synowie, Robert N., pseudonim Sucha Łapka, i Paweł N., pseudonim Mruwa. Ten ostatni już jako nastolatek kradł samochody. Potem popełniał też przestępstwa narkotykowe. Nie stronił od typowej bandyterki, czemu wyraz dał w Andrzejkową noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. To wtedy przyjechał do dyskoteki Acapulco w Wesołej, choć niektóre źródła twierdzą, że dyskoteka znajdowała się pod Piasecznem. Między innymi razem z bratem Robertem N. i Danielem D. Mruwa i Sucha Łapka lubili chwalić się tym, że są synami dziada. To prawdopodobnie Robert N. zaczepiał grupkę młodych ludzi z Warszawy. Jednak ci nie reagowali. W końcu gangsterzy zaatakowali dwudziestodwuletniego wówczas Artura G. Napadnięci próbowali się wycofać, ale przy szatni doszło do regularnej bójki. Bili Sucha Łapka, Mruwa i Daniel D. Któryś z nich wyciągnął w końcu nóż i ugodził Artura G. w pośladek. Niestety trafił w tętnicę i Artur G. wkrótce zmarł.
Mruwa został zatrzymany nieco ponad tydzień później. Nie zastosowano jednak wobec niego aresztu i wtedy Mruwa zniknął na ponad rok. Wpadł dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Częstochowie, gdzie ukrywał się w należącym do dziada hotelu Vegas. Podobno Henryk N. kupił go za sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a potem kilka milionów złotych zainwestował w remont. W międzyczasie policja ujęła też pozostałych uczestników bójki z dyskoteki Acapulco. Przeszło dwa miesiące od tych feralnych wydarzeń, szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, pod delikatesami przy ulicy Płowieckiej w Warszawie zastrzelono Wiesława N., pseudonim Wariat. Wsiadał do swojego minivana, białego Pontiaca Trans Sport, kiedy obok podjechał samochód, z którego ostrzelał go niezidentyfikowany sprawca. W samochodzie wariata zabezpieczono notes z kontaktami do ważnych i znanych osób oraz woreczek strunowy z amfetaminą. Na miejscu zabójstwa, krótko po policji, zjawił się dziad. Pogrzeb Wiesława N. odbył się tydzień później na stołecznym cmentarzu Bródnowskim. Zleceniodawców i sprawców zamachu nigdy nie osądzono, choć jedna z hipotez zakładała, że stali za tym liderzy grupy pruszkowskiej. Wracając do Mariana K., pseudonim Maniek wel Stary Klepak. Rządził on wtedy twardą ręką. Był bezwzględny i uważał, że nikt mu się nie sprzeciwi. Część swoich żołnierzy wielokrotnie poniżał. W drugiej połowie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jednego z nich, Karola S., pseudonim Karol, publicznie spoliczkował, co w środowiskach przestępczych stanowi ogromną zniewagę. Nie spodziewał się, że Karol namówi kilka osób do buntu, a do tego już od jesieni będzie ustalał warunki współpracy z polskim gangsterem rezydującym w Wiedniu Jeremiaszem B., pseudonim Baranina. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku około godziny dwudziestej trzydzieści pod samochodem starego klepaka stojącym na parkingu hipermarketu Jean przy ulicy Jubilerskiej w Warszawie po uruchomieniu silnika wybuchła bomba. Marianowi K. nic się nie stało, ale ranny został jego ochroniarz i kierowca, Piotr L. Podobno zamachu zaczął obawiać się wtedy także Ludwik A., pseudonim Lutek. Wezwał nawet policję, aby funkcjonariusze sprawdzili, czy jemu nikt również nie podłożył ładunku wybuchowego. Od tej chwili stało się jasne, że pomiędzy grupą wołomińską a gangiem Karola rozpoczęła się wojna. Już w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Piotr W., pseudonim Kajtek, zaufany człowiek i kierowca starego klepaka, złodziej samochodów, zorganizował w Aninie spotkanie z Krzysztofem K., pseudonim Baniak, związanym z grupą markowską. Mieli ustalić jak i ukrócić działania Karola. Wtedy na skrzyżowanie ulic Trawiastej i Czwartej Poprzecznej podjechał samochód. Otworzyły się szyby i padły strzały ze strzelb i karabinów. Baniak zginął na miejscu.
Kajtkowi udało się uciec. Piotr D., pseudonim Garnek, ledwo uszedł z życiem. Został trafiony siedemnaście razy. Po tej strzelaninie zyskał nowy pseudonim – Durszlak. Dwa miesiące później w napadzie na dom Leszka B. zginął inny wołomiński gangster, Andrzej S., pseudonim Szpaku. Tymczasem dwudziestego marca przypuszczono kolejny zamach na Kajtka, tym razem skuteczny. Ostrzelano go pod restauracją T G I Friday. Zginął też przypadkowy przechodzień. trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w restauracji Gama, dawnej Dorotce przy skrzyżowaniu ulic Wolskiej i Staszica, interesy załatwiał Marian K., pseudonim Maniek vel Stary Klepak. Było to jedno z jego ulubionych miejsc. Towarzyszyli mu drugi boss Wołomina Ludwik A., pseudonim Lutek, ochroniarz Mańka Olgierd W., pseudonim Łysy oraz dwóch żołnierzy, Mariusz Eł, pseudonim Piguła i Piotr Eś, pseudonim Kurczak. W pewnym momencie do lokalu weszło kilku zamaskowanych sprawców, którzy z różnych rodzajów broni ostrzelali siedzących przy stoliku gangsterów. Cała piątka zginęła na miejscu. Kule uszkodziły kaloryfery, a woda zalała restaurację. Przy starym klepaku policjanci znaleźli zdjęcia ludzi Karola S., pseudonim Karol i samego Karola. Prawdopodobnie Maniek chciał zlecić jego zabójstwo. Do dziś nie wyjaśniono, kto zlecił, ani kto dokonał masakry w Gamie. Różne wersje zakładają, że była to inicjatywa gangu Karola albo grupy pruszkowskiej. Niektórzy twierdzą, jakoby mogły stać za tym osoby, których nawet się o to nie podejrzewa, choćby ze struktur rosnącej w siłę grupy mokotowskiej. Policja przypuszczała, że bezpośrednio strzelać mógł między innymi Andrzej T., pseudonim Tyburek. Dlatego zaczął poszukiwać go Jacek K., pseudonim Młody Klepak, syn zabitego Mańka. Po kilku dniach policja wkroczyła do mieszkania przy ulicy Obozowej. Ujawniono tam pięć karabinów maszynowych, trzy pistolety samopowtarzalne i dwa ładunki wybuchowe. Wśród nich znajdowała się broń, która posłużyła do wcześniejszego zabójstwa Krzysztofa K., pseudonim Baniak. Jakiś czas później w ręce śledczych wpadł Henryk N., pseudonim Dziad, domniemany boss grupy ząbkowsko-praskiej. Policja ogłaszała wtedy, a wtórowały im w tym media, że to koniec Wołomina, bo wszyscy najważniejsi gangsterzy związani z tą grupą albo nie żyją, albo trafili już za kratki. Dziada skazano potem na siedem lat pozbawienia wolności za zlecenie napadu na mieszkanie znajomych oraz zlecenie zabójstwa jednego z liderów grupy pruszkowskiej, Leszka D., pseudonim Wańka. Ale co ważne, nie za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Dlatego wciąż przedstawia się go jako domniemanego lidera gangu. Wyrok dla dziada wcale nie był jednak końcem gangsterskich potyczek w stolicy i jej okolicach.
W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zatrzymano Karola S., pseudonim Karol, Pawła J., pseudonim Japa, Roberta B., pseudonim Bieniasty, Andrzeja M., pseudonim Niuniek i Cezarego R., pseudonim Popo. Szef gangu ukrył się w specjalnie przygotowanej skrytce, zaś Paweł J. w ostatniej chwili chciał pozbyć się pistoletu z tłumikiem. Później zdecydował się na współpracę z prokuraturą i to na podstawie jego zeznań wszyscy mieli odpowiedzieć za zabójstwa Baniaka w Aninie i Kajtka pod restauracją T G I Friday. Karol, nieżyjący już dziś Bieniasty i Niuniek, usłyszeli potem wyroki dożywotniego pozbawienia wolności. Japa dwadzieścia pięć lat za kratkami. Obecnie jest już na wolności. Popo powiesił się w celi jeszcze przed zapadnięciem wyroku. Na wolności pozostawał Andrzej T., pseudonim Tyburek. Co ważne, żaden z nich nigdy nie usłyszał zarzutów, ani tym bardziej nie został skazany za masakrę w restauracji Gama. Tymczasem w maju dwutysięcznego roku zapadł wyrok w sprawie bójki w dyskotece Acapulco z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na ławie oskarżonych zasiadali Robert N., pseudonim Sucha Łapka, i Daniel D. Pierwszego skazano na siedem lat więzienia, a drugiego na cztery lata za kratkami. Biorący udział w tych wydarzeniach Paweł N., pseudonim Mruwa, przebywał w tym czasie na wolności. We wrześniu dwutysięcznego roku przypuszczono na niego pierwszy zamach. Pod willą rodziny N przy ulicy Warszawskiej w Ząbkach, gdzie Paweł N. stał z kolegą, padły strzały. Mruwa usłyszał tylko huk i poczuł ból w ręce. Nic więcej nie wiedział ani nie widział. Pół roku później sytuacja się powtórzyła, ale z dużo gorszym skutkiem. Paweł N. wychodził z drugiej willi rodziny N przy ulicy Klamrowej w Ząbkach do samochodu, w którym czekał na niego ochroniarz. Wtedy został ostrzelany. W stanie ciężkim trafił do szpitala. Reakcja była niemal natychmiastowa. dwudziestego szóstego marca dwa tysiące pierwszego roku pod barem Kubuś w Sulejówku zastrzelono z pistoletu maszynowego Skorpion Pawła D., pseudonim Długopis, należącego do grupy Karola. Jak się potem okazało, sprawcą miał być niejaki Rafał S. Na początku lat dwutysięcznych szeregowy żołnierz grup przestępczych, który chciał piąć się po szczeblach gangsterskiej kariery. Wpadł dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. Zatrzymano także Annę C., kobietę, która miała dzwonić do Długopisa i wywabić go przed bar Kubuś. Policja zapowiadała, że ma nowe dowody dotyczące wojny wołomińskich z Karolem i kolejne zatrzymania są tylko kwestią czasu.
W kwietniu dwa tysiące pierwszego roku porwano gangstera, który na zlecenie grupy Karola miał namierzyć dwóch ludzi Wołomina, Roberta P. i Pawła N. Ci zwietrzyli jednak podstęp i postanowili być szybsi. Zaprosili gangstera na spotkanie, podczas którego ranili go nożem, a potem wywieźli do lasu, by tam siłą dowiedzieć się, kto zlecił ich odnalezienie. Ów gangster przez wiele lat nie chciał mówić o tych wydarzeniach. Gdy jednak podzielił się tą wiedzą z prokuratorem, na początku dwa tysiące osiemnastego roku porywacze zostali zatrzymani. siedemnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku w pubie Okoń w Mikołajkach na Mazurach, gdzie bawili się wołomińscy, trzech killerów zastrzeliło poszukiwanego już przez policję Jacka K., pseudonim Młody Klepak, syna Mariana K., Mańka. Młody Klepak po śmierci ojca był uważany za lidera grupy wołomińskiej. Pościg za zabójcami podjął olsztyński policjant patrolujący rejon, Marek Cekała. Przekazano mu wezwanie dotyczące awantury w pubie. Na zewnątrz było już ciemno, a bandyci nie zamierzali dać się złapać. Doszło do strzelaniny. Funkcjonariusz w wyniku postrzału w okolice serca zmarł. Jednym z egzekutorów młodego Klepaka miał być wymieniany już przy wcześniejszych egzekucjach pracujący dla gangu Karola Andrzej T., pseudonim Tyburek. Na kilka miesięcy przed zamachem Jacek K. i jego ludzie mieli przygotowywać się do mocnego wejścia w przestępczość gospodarczą. Planowali wyłudzenia. Zaczynali kreować się na biznesmenów. Zakładali też firmy na podstawione osoby. Po zabójstwie młodego Klepaka szybko kto inny stanął jednak na czele Wołomina. Mowa o Dariuszu B., pseudonim Jogi. Tym samym, który w latach dziewięćdziesiątych razem z Mańkiem chciał oharaczować lokale na stołecznej Starówce, a teraz dopiero co wyszedł z więzienia. Razem z nim bossem stał się Robert R., pseudonim Rudy. To oni zorganizowali na początku dwa tysiące trzeciego roku spotkanie pod hotelem Maria z Adamem D., pseudonim Młody Wańka, synem jednego z przebywających za kratkami liderów Pruszkowa Leszka D., pseudonim Wańka. Podobno po tym spotkaniu wołomińscy i pruszkowscy gangsterzy połączyli siły, by przejąć wpływy na bazarze Wolumen na Bielanach. Nie udało im się to, bo tam rządził już prężnie działający gang żoliborski. Grupa wołomińska wkroczyła też do Białegostoku, gdzie Rudy zaczął kontrolować złodziei samochodów i dealerów środków odurzających. Planem było dodatkowo odbudowanie wpływów przy zachodniej granicy, by czerpać korzyści z przemytu spirytusu i papierosów. Wołomin przygotował nawet miejsce, w którym mógłby przetrzymywać porwanych przemytników, między innymi ze Zgorzelca. Po wpłacie odpowiedniego okupu byliby zwalniani.
Ale jeżeli wracaliby w ogóle do przemytu, to tylko pracując dla wołomińskich. Ta wersja jest jednak nie do końca zbieżna z tym, że przemytniczy gang Carringtona miał bardziej współpracować na partnerskich zasadach z grupą wołomińską, aniżeli stać się celem porwań i przymusowego podporządkowania się. W czerwcu dwa tysiące trzeciego roku zatrzymano księgowego gangsterów z Wołomina, Henryka J. Po tej akcji policja weszła do domów i mieszkań wielu tamtejszych przestępców. Tymczasem rok później Paweł N., pseudonim Mruwa, syn dziada, został uniewinniony w sprawie bójki w dyskotece Acapulco z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Za sprowokowanie zajścia miał za to odpowiedzieć jego brat, Robert N. W międzyczasie przygotowywano się do procesu gangu wołomińskiego. W dwa tysiące szóstym roku szerokie zeznania w sprawie złożył Jacek K., pseudonim Citek. Kolejny z liderów grupy obok Jogiego i Rudego. Citek od początku przyznawał, że żył z popełniania przestępstw. Pod koniec procesu zdecydował się na współpracę z prokuraturą i dlatego wyłączono jawność postępowania podczas jego wyjaśnień. Na ławie oskarżonych obok wymienionych zasiadała jeszcze żona Rudego, Edyta S R. Łącznie przedstawiono im czterdzieści zarzutów. Jogiemu, Rudemu i Citkowi zarzucano kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym, handel narkotykami, czerpanie korzyści z prostytucji i wymuszanie haraczy. W procesie najważniejszym wątkiem było zabójstwo Adama H., wołomińskiego gangstera, który prowadził sklep na warszawskim Grochowie. Zlecić zbrodnię miała cała trójka, a wykonać ją Wiesław B. razem z Rafałem K., pseudonim Kamieniak. Robert R., pseudonim Rudy, nie przyznawał się do kierowania gangiem, a tym bardziej do zlecenia zabójstwa. Twierdził, że przyjaźnił się z Adamem H., a nawet przekazał pieniądze na inwestycje w jego sklep. Tymczasem żona tego ostatniego szybko ustaliła, kto był egzekutorem. Brat Adama H. kilka dni po zbrodni zabił Wiesława B. Kobieta za zlecenie tego zamachu z zemsty również trafiła przed sąd. Pod koniec dwa tysiące szóstego roku policjanci ujęli już do sprawy grupy wołomińskiej dwadzieścia osób, w tym Jarosława Czy, pseudonim Długi. Ten odłam Wołomina miał działać od pięciu lat na Mazowszu i zachodnim Pomorzu, mając na koncie między innymi związek z sześcioma zabójstwami. W czwartek dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siódmego roku, przed południem, doszło do kolejnego, trzeciego już zamachu na Pawła N., pseudonim Mruwa. Tym razem zamach okazał się skuteczny.
Mrówa przyjechał swoim Mercedesem pod budowę osiedla Łodygowa przy ulicy Pszczyńskiej. Gdy wysiadł z samochodu, nieznany sprawca oddał do niego co najmniej trzy strzały. Trafił w plecy i udo. Paweł N. sam zawiadomił jeszcze policję. Karetka pogotowia zabrała go do szpitala, gdzie po wielogodzinnej operacji zmarł. Killer był ubrany w roboczy kombinezon i kask. Z miejsca zdarzenia uciekł pieszo. Policja zorganizowała obławę, w której wykorzystano między innymi psy tropiące. Śledczy podejrzewali zastrzelonego Mrówę o kierowanie gangiem złodziei samochodów, czego mu jednak nie udowodniono. Miał też zeznawać w procesie gangu obcinaczy palców, wywodzącego się ze struktur grupy mokotowskiej, bo niegdyś pomógł uwolnić swojego znajomego porwanego przez gangsterów dla okupu. Nie wiadomo, kto zlecił zabójstwo Mrówy. Swego czasu spekulowano, że to właśnie ludzie związani z grupą mokotowską lub współpracującym z Mokotowem gangiem Rafała S., pseudonim Szkatuła. Motywem mogła być chęć przejęcia wielomilionowych interesów Pawła N., w tym tych w branży deweloperskiej. Jednym z takich biznesów było właśnie osiedle Łodygowa. Dziad przebywający wówczas w areszcie śledczym w Radomiu po zabójstwie syna załamał się. trzydziestego października dostał wylewu podczas zajęć na świetlicy i zmarł. Na początku listopada odbył się jego pogrzeb. Rok dwa tysiące ósmy to kolejne zatrzymanie dotyczące grupy wołomińskiej. Tym razem śledczy zadali cios odłamowi narkotykowemu. Łącznie w działaniach z lat dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego ujęto ponad pięćdziesiąt osób, z których czterdzieści dwie tymczasowo aresztowano. Przedstawiono im trzydzieści dwa zarzuty. Dwa lata później w ręce śledczych wpadł poszukiwany przez dekadę Andrzej T., pseudonim Tyburek, killer pracujący niegdyś dla gangu Karola. Udało się go namierzyć, bo utrzymywał regularne kontakty ze swoimi dziećmi. Mieszkał wówczas w Niemczech. Posługiwał się fałszywymi dokumentami. Zmienił wygląd, fryzurę, zarost, usunął tatuaże. Policjanci, chcąc go zatrzymać, przebrali się za robotników drogowych. Znów mogli ogłaszać, że Wołomin został rozbity. Niewiele później mówiono już jednak o odbudowaniu grupy wołomińskiej i kolejnych próbach przejęcia wpływów na granicę. W dwa tysiące piętnastym roku Tyburka skazano na dożywotnie pozbawienie wolności. Śledczy uważali, że mógł stać nawet za dziesięcioma zabójstwami, w tym za egzekucją w Gamie i zabójstwem policjanta w Mikołajkach.
Ostatecznie śledztwa zostały umorzone, a dowody potwierdziły jego udział tylko w jednej zbrodni i trzech usiłowaniach zabójstwa. Mowa o ostrzelaniu gangsterów w Aninie, kiedy to zginął Krzysztof K., pseudonim Baniak, a trzech mężczyzn zostało rannych. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku sprawa Tyburka trafiła do Sądu Najwyższego. Ten odmówił jednak rozpoznania kasacji, bo taka wpłynęła już do Sądu Najwyższego w dwa tysiące czternastym roku, a kasację każdy może złożyć tylko raz. To oznaczało, że Tyburek resztę życia spędzi za kratkami. Wołomin przypomniał o sobie jeszcze nie raz i robi to nadal. Choćby w czerwcu dwa tysiące siedemnastego w Wołominie rozbito zorganizowaną grupę przestępczą i zatrzymano trzydzieści dziewięć osób, które od dwa tysiące dziewiątego roku miały wprowadzić do obrotu co najmniej trzysta kilogramów narkotyków, takich jak heroina, amfetamina, mefedron czy marihuana. trzydzieści pięć osób tymczasowo aresztowano. Groziło im do piętnastu lat pozbawienia wolności. Część z nich była już wcześniej karana za przestępstwa narkotykowe, ale też rozboje czy oszustwa. Podczas działań zabezpieczono między innymi broń palną i amunicję. Śledztwo prowadzone od grudnia dwa tysiące szesnastego roku doprowadziło później do kolejnych zatrzymań, między innymi we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, a potem w lutym i maju dwa tysiące osiemnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wpadli powiązani z tym wołomińskim gangiem narkotykowym podejrzani, którzy mieli dopuścić się w różnych nieruchomościach nawet osiemdziesięciu kradzieży przedmiotów wycenianych na przeszło milion złotych. Ten odłam grupy miał działać w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące osiemnastego. Ostatnią realizację przeprowadzono w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Łącznie w sprawie występowało stu trzydziestu podejrzanych, z których kilkadziesiąt zostało tymczasowo aresztowanych. Do sądów trafiło już kilka aktów oskarżenia. Zastępca burmistrza Wołomina przy okazji tych policyjnych akcji apelował do mediów, by nie ogłaszały odrodzenia gangu wołomińskiego i nie krzywdziły tym samym uczciwych mieszkańców miasta. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku T V N dwadzieścia cztery donosiło natomiast, że jeden z procesów dawnego gangu wołomińskiego, w którym oskarżonym zarzuca się między innymi rozboje, a część czynów zdążyła się przedawnić, będzie rozpoczynał się od nowa trzeci raz, ze względu na śmierć ławnika i brak ławników zapasowych. To wszystko na dziś. Jeśli ten odcinek Was zaciekawił, możecie zostawić łapkę w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału Podejrzani, a także kliknąć ikony dzwonka, aby nie przegapić kolejnych publikacji. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.